Siema widzowie, dzisiaj gramy Z bestii gram.
Siema mordy.
Oczywiście, bo jestem u niej, a nie ktoś u mnie.
Slay. No ej, co się dzieje? A? Aha, bo ja nawet nie wiem, o co tu chodzi.
Aha, ale...
Gramy w coś, czego nawet nie wiemy.
No, sama mówiłaś, że to jest fajne.
Ej, co to jest? A, chyba... No bo nigdy jeszcze w to nawet nie grałam.
XD. O, przeleciałam jakoś.
O, ale fajnie.
Ale fajnie, ja jakoś najpierw przeleciałam. Jej. Będę cię
Jedziemy.
Lecimy.
A, lecimy.
Dodawajcie nas, ona ma...
Ej, no, o co chodzi?
No XD, nie wiem, żeby jakoś na górę się podnieść. A!
Co ty robisz?
<laughs> Okej.
A, bo ja mam takie coś tu.
Tak, a ja mam tu z boku, bo ja na tablecie gram, a ty na komputerze.
Kurde, o co chodzi? Kurwa.
Przeklinaj na moim kanale.
Wejdź do sterowania. No, o co chodzi? Skacz, aby zwolnić. No co jest?
<laughs> Dobra.
Ej, no
Sama, ja nigdy nie grałam na komputerze, dziewczyno.
pomóż. Wspinaj się, to wy. A, bo ja mam... No tak.
Na komputerze, dziewczyno, a nie na tablecie.
No hello. Ja tu utknęłam. Użyj E lub U, aby wspinać się. Q. Daj Q. No Q. Q, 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 Q.
A ona chyba daje A.
Może E. E, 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 E. Wii. Jej.
Czekam.
Ej, <laughs> o co chodzi? Ej, ale ja jestem głupia.
No, ty jesteś dopiero na sąd.
No nie śmiej się mu.
No ja nie śmieję się teraz.
Tak, raczej w snach. Dobra, czekaj na mnie, no.
O, mam dwa. Masz też dwa prezenty.
Ej, a co ja mam teraz zrobić?
To nie wiem.
Ej, co tu teraz trzeba zrobić? A!
Tak.
<laughs> Jezu. Wspinaj się.
Ej, jak mi stąd wejść? O,
A będziesz mi karzeć? Ja nie będę robić, co ty byś chciał. A ty weź się ogar... O, ej, bo ty to wciąż nagrywasz?
No.
Aha.
A co ty myślałaś?
Upsi, wedi upsi.
Nawet nie wiem, kiedy ja nagrywam. No, co ty mi zrobiłeś, typie?
Ew.
Co ty mnie popchnąłeś? O, jakiś ten.
Ale ładna, ale tutaj gruba jestem w ogóle.
<laughs> Ja tak samo, no wszyscy tu są.
Ty też gruba.
I mam plecaczek. Czy też zaraz będziesz mieć?
Upsi. <laughs>
Czy ktoś wymówił?
Ej, no, ja nie umiem.
Siemka, bestia.
Ej, bo ja w ogóle ja nie wiem, o co chodzi.
O kurde, o kurde!
I na przykład bardzo by mnie...
Ej, czekaj na mnie!
W ogóle, co ja gadam?
Ej, ja w ogóle zginęłam.
Ej, w ogóle, wiecie, jak oglądają to chłopacy z naszej klasy, to ja nie wiem, czy oni się raczej pośmieją, czy bardziej raczej będą się cringe'ować.
<laughs> Nie wiem, ale oni nie wiedzą o moim kanale.
No to muszą wiedzieć, a najbardziej twój crush.
Dziewczyno, ja nie umiem.
Jej crush to jest Michał. Czekaj, a jak ma Michał na nazwisko? Bo ja tego debila nie znam.
Sama nie wiem. Tak samo go nie znam. Do końca.
No chcę, żeby był twoim chłopakiem, a go nie znasz.
<laughs> No Amelka u jego. To mój będzie chłopak, a nie Ameli.
Ra, ra, ra.
No czekaj na mnie. Gdzie ty?
No. <laughs> Spadłam.
Dupka. Dupka spadła. <laughs>
Dupeczka. Ja kiwi. Ono i mnie zmiażdżyło.
Ej, o co tu chodzi?
Ui!
Uju.
Dobra, slay jestem.
No i co mi dalej zrobić?
Slay babcia.
Nawet nie Slej Grazynka. Babcia.
Ale sztos. Ej, ale jestem hakerem.
Co?
Ale jestem hakerem.
Kste. O kurna, dajcie mi skoczyć.
Ui.
Czekaj na mnie. O kurna, ale ja poleciałam.
Ale to jest cute.
Ale co gra?
No. <laughs> Nawet nie wiem, co ja gadam. Jak po prostu ja jestem odłączona od świata.
Też mam tak.
Queen. I am queen. Queen. Czekaj, włączę jakąś piosenkę.
Ja już drugi Ej, bo już drugi raz się
Czekaj, muszę napisać S, K, I, B, D, S, L, Y, S, A.
No już.
Oto tu przed wami nie żadne delulu, tylko miła starsza
A, to babcia
Essa. Oto tu przed wami. Miła starsza pani, czytam z telefonu i co mi zrobisz, ciulu? Mogę być skibidi, mogę być delulu. I jak ci coś nie pasi, to nie zatrzymuję. I ja sobie tylko troszkę porapuję.
XD.
Skibidi say essa, oto tu przed wami. Nie żadny delulu, tylko miła starsza pani. Czytam z telefonu i co mi zrobisz, ciulu?
Moja bestia oszalała.
Mogę być skibidi, mogę być delulu. No i hipy. Nie muję, ja sobie tylko troszkę porapuję.
<laughs> Ja już 3 razy się przewaliłam.
Skibidi Slay Essa, oto tu przed wami.
Boże, zginęłam czwarty raz, bo tu wiatr.
Nie żadny delulu, tylko moja starsza pani. Czytam z telefonu i co mi zrobisz, ciulu? Mogę być skibidi? Mogę być delulu. I jak ci coś nie pasi, to nie zatrzymuję.
Help.
I ja sobie to tylko troszkę porapuję.
Help. Piąty raz się przewaliłam.
Ej, ja jestem na serio cringe'owa. Ej, piszcie w komentarzach, czy jesteście cringe'owi, czy nie.
No, piście, piście. No,
Ej, a ile ty masz subskrybentów? Ej.
507.
Jezus, ty jesteś bogata.
A ja <laughs> jestem...
Ej, a ty zarabiasz za to pieniądze?
No XD jeszcze nie. Na 1000 dopiero. I ja jeszcze nagrywam, dziewczyno. Wiesz?
Jeszcze nagrywasz?
No XD tak.
XD. Ej, ja nawet mam dziwny umysł. Głupia jestem. O,
Ej, my w ten sam czas. Dobra, kończymy. Nauro, może ona kiedyś do mnie przyjdzie i będziemy nagrywać.
czekaj, a ty wciąż to nagrywasz?